Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 26 stycznia 2026 roku. Kolejny raz w tym roku zima zaskoczyła wszystkie króliki. Niespodziewanie w nocy z 25 na 26 stycznia spadł deszcz, który przez ujemne temperatury natychmiastowo zamarzł, co sprawiło, że gdy króliki rano się budziły, to pierwsze, co ujrzały, to grube warstwy gołoledzi, które objęły sobą drogi, chodniki i wszystko inne, co tylko się dało. Takie sytuacje są niebezpieczne dla zwyczajnych obywateli, to prawda, ale są również niebezpieczne dla całego systemu logistycznego naszego państwa, bo zamarzają i są pod gołoledzią nasze drogi i nasze linie kolejowe. Na szczęście Wielkie Księstwo ma swoje słońce narodu, szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, który swymi ciepłymi promieniami rozrywa gołoledź. Ta wypowiedź była metaforycznym przedstawieniem tego, co faktycznie się działo w dniu dzisiejszym na drogach i liniach kolejowych w całym państwie. Bowiem robotnicy przydzieleni przez komitety lokalne Zjednoczonej Partii Królików według odgórnych rozkazów Komitetu Centralnego oraz najdroższego słońca narodu, szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, rozpoczęli ciężką pracę. Za pomocą kilofów i innych narzędzi rozkuli oni lód. Następnie udowodniono, że bohaterskie reformy genialnego lidera Fryderyka w zakresie zwiększenia wydobycia piasku nie poszły na marne. Przez cały rok 2025 piaskownie wydobyły go tyle, że teraz wystarcza go na wszystkie ataki gołoledzi. Odgórne reformy szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i szanownego przywódcy Rudolfa oraz lokalna działalność Zjednoczonej Partii Królików sprawiły, że logistyka w państwie działa niemal normalnie, a króliki mogą liczyć na dostawy wszelakich produktów, w tym węgla, który jest w tym okresie bardzo potrzebny. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk również sprawił, że króliki nie muszą się zamartwiać o możliwość przewrócenia się na niebezpiecznej gołoledzi, bo pozbawił króliki tego zagrożenia. Dzień dobry Państwu. Do Wielkiego Księstwa Królików przyjechał dzik. Oto jest dzik. Dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły, ale nie tym razem, bowiem w naszym państwie jest szczęśliwy. Drogi panie dziku, mam pytanie następujące. W jakim celu przyjechał pan tutaj?
Witam Państwa serdecznie. Przyjechałem tutaj w celach turystycznych, bowiem Wielkie Księstwo to bardzo piękny kraj. Podobnie piękny jest tutejszy rząd. Bardzo szanuję wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i przywódcę Rudolfa. Zdaję sobie sprawę, że są to wielkie postacie dla obywateli państwa króliczego oraz zdaję sobie sprawę, ile robią oni dla swojego narodu. A jaki jest najpiękniejszy region państwa króliczego? Każdy region jest piękny, bo jest króliczy, a wszystko co królicze to jest wspaniałe, w szczególności co zostało dotknięte łapą szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka oraz szanownego przywódcy Rudolfa. Na ile pan tu jeszcze zostanie? No tak, jeszcze 3 dni tutaj będę. A czy jeszcze pan wróci do Wielkiego Księstwa? Tak, na pewno jeszcze tutaj wrócę w celach turystycznych, a nawet rozważam przeprowadzkę. Dziękuję za rozmowę. Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk przeprowadził rozmowę z przewodniczącym Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. W dniu dzisiejszym, 26 stycznia 2026 roku, szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk wykonał umówiony wcześniej telefon do przewodniczącego Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. Tematy były bardzo ważne. Wspaniały marszałek Fryderyk wspólnie z przewodniczącym Międzynarodowej Organizacji Pokojowej rozmawiał o sytuacji międzynarodowej, w szczególności o wojnie domowej na terenie baseniarystycznej dyktatury Bydgoszczy oraz obecnej działalności komunistycznej dyktatury Warszawy. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk reprezentował cały naród króliczy, mówiąc i tłumacząc wszelakie zagadnienia międzynarodowe z perspektywy naszego państwa. Genialny lider Fryderyk po naradzie z przewodniczącym Międzynarodowej Organizacji Pokojowej powiedział, że rozmowy trwały w pozytywnej atmosferze. Dobry wieczór. Armia Kniaziowska pod wodzą wspaniałego marszałka Fryderyka jest w pełnej gotowości bojowej. Żadne wojska komunistyczne, czy to z Bydgoszczy, czy to z Warszawy albo Federacji, nie zagrażają Wielkiemu Księstwu Królików. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk wyszkolił armię kniaziowską oraz stworzył ją tak potężną, że żaden kraj nie byłby w stanie pokonać jej na granicy. Oddziały armii kniaziowskiej stoją przygotowane w pełnej gotowości. Straż Graniczna jest gotowa na wszelakie ewentualności.
Zdolność żołnierzy Armii Kniaziowskiej tylko się poprawia, bowiem stojąc na swoich pozycjach prowadzą niewielkie manewry wojskowe oraz małe szkolenia, które doprowadzają do tego, że ich sprawność się zwiększa i są coraz lepsi w swoim fachu. Wydarzenia z maja i czerwca 2024 roku są inspiracją dla współczesnych wydarzeń dla żołnierzy Armii Kniaziowskiej. W maju i czerwcu 2024 roku suwerenne państwo Wielkie Księstwo zostało zaatakowane przez basyniarystyczną dyktaturę Bydgoszczy i komunistyczną dyktaturę Warszawy. Wtedy żołnierze Armii Kniaziowskiej pod genialną wodzą szanownego wielkiego księcia Fryderyka i niezrównanego generała Rudolfa zwyciężyły i odzyskały na dodatek południowe ziemie należące etnicznie do królików. Pamiętne, historyczne wydarzenia z tamtych czasów teraz stają się inspiracją dla współczesnych żołnierzy Armii Kniaziowskiej, którzy mówią, że jeżeli dojdzie do wojny albo jakiejkolwiek interwencji zbrojnej, to będą charakteryzować się takim samym poświęceniem i bohaterstwem. Najważniejsze to słuchać się wszystkich rozkazów szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i genialnego generała Rudolfa. Tylko bezwzględna lojalność żołnierzy wobec tych wspaniałych dowódców wojskowych zagwarantowała nasze zwycięstwo w roku 2024. Tworzone są rzeźby przedstawiające prawidłowe postawy obywatelskie. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk ukierunkował prawidłowe postawy obywatelskie w dogmatach idei Fryderyka, aby jeszcze lepiej królikom, w tym z klasy robotniczej, za pomocą obrazków oraz rzeźb przedstawić te prawidłowe postawy, rzeźbiarze zabrali się do pracy i ku chwale Zjednoczonej Partii Królików w duchu idei Fryderyka produkują kolejne takowe rzeźby, przedstawiające króliki zupełnie lojalne wobec Zjednoczonej Partii Królików oraz króliki ciężko pracujące, a jeśli trzeba, to nawet walczące dla swojego państwa. Przedstawiamy raport z budowy Kniaziowskiego Muzeum Sztuki w mieście stołecznym Kajzerogradzie. Wielki architekt narodu króliczego, genialny przywódca Rudolf zaprojektował cudowny budynek Kniaziowskiego Muzeum Sztuki, który jest niezwykle szybko realizowany przez robotników. W dniu dzisiejszym jednak skupili się oni na dobudowie instalacji takich jak instalacja prądotwórcza, gazowa oraz wodna. Robotnicy starają się jak tylko mogą, niestety dzisiaj rano były problemy, bowiem wystąpiła gołoleć. Zostały one szybko zażegnane. W dniu dzisiejszym udało przyłączyć się już wodę, energię elektryczną, gaz oraz trwają pierwsze prace wykończeniowe związane z budową elementów estetycznych, takich jak różnego rodzaju małe rzeźby, które są już wbudowane w budynek. Kompleksowe sadzonki są przygotowywane na sezon rolniczy 2026 roku.
Wybitni znawcy tematu przygotowali kompleksowe sadzonki, które charakteryzują się tym, że mają większe szanse na prawidłowy wzrost, a następnie dobre plonowanie w okresie żniw w drugiej połowie 2026 roku. Naukowcy przygotowali dwa typy tych kompleksowych sadzonek spakowanych w torbach. Pierwsza, większa, dla wielkich gospodarstw rolnych, a druga w mniejszych saszetkach do uprawy detalicznej w niewielkich ogrodach. Raport z wojny domowej na terenie baseniarystycznej dyktatury Bydgoszczy. Frakcja chłopska zdobyła spore tereny na prawym brzegu rzeki Wisły. Wojska Emo Chomika zajmują kolejne elementy miasteczka Tryszczyn na północy od Bydgoszczy. Frakcja komunistyczna zwycięża z demokratami w Bocianowie oraz przychodzi nad Łąkami do dzielnicy Brdy Ujście, wcześniej całkowicie opanowanej przez baseniary. Wojska demokratyczne przejmują południowe tereny pod Bydgoszczą oraz dzielnice Osowa Góra i Biedzyń. Wojska Czarnej Mamby cały czas przesuwają się w kierunku Solca Kujawskiego. Królicze światowe informacje zakończone.